Ale blisko cały czas. I ta druga. Lewa ręka też. Lewa ręka też pracuje. O tak. Cały czas łap. Tak, o i blisko biodrami podchodź. Dobrze, dobrze. I rozbij, i rozbij go. Nie, nie za głowę, z dołu. Tak, i druga. Niżej. Lewa noga z przodu. Lewa. Lewą nogą podejdź. I praca, praca. Za nim. Hop. O tak, chowa się. Bliżej biodra. Przybliż dupę. Druga ręka z dołu, nie w dół. Słuchaj Zosiu nogą. Tak, o, i druga wchodzi. Druga ręka. Druga ręka, za nim. Nie zostawiaj. Niko, za nim, zawsze. Od siebie, teraz mi, hop. Wchodzi druga ręka.
I pierwsza walka młodzieżowych mistrzostw Polski zakończona. Za nami w pojedynku medalistów już Mistrzostw Polski górą aktualny mistrz Polski seniorów Mateusz Szewczuk, Unia Racibórz.
I w kolejnym pojedynku Sebastian Nowicki, Unia Swarzędz i Jakub Błachowicz, PTC Pabianice. Przygotuje się Kacper Gajda, Piotrków Trybunalski i Wasyl Stepa, KS Pogoń Ruda Śląska. Pojedynki na macie pierwszej. A na macie numer 2 trwa pojedynek pomiędzy Niką Hachułą, KS Sobieski Poznań, a Arturem Chojnackim, AKS Piotrków Trybunalski. I znamy już pierwsze rozstrzygnięcie w kategorii wagowej do 77 kg. Zwycięża Nika Hachuła, KS Sobieski Poznań. Krzysztof Śmigacz, Legia.